Jak napisać dobry dialog? Trzy wskazówki ode mnie. jeden. Zainspiruj się codziennością, życiem codziennym. Przysłuchuj się rozmowom, zwróć uwagę na mimikę i gesty osób ze sobą rozmawiających. dwa. Nie przerywaj swoim bohaterom, kiedy to nie jest potrzebne. Czyli chodzi mi tutaj o niewtrącanie niepotrzebnych opisów do dialogów. Pozwól tym swoim postaciom ze sobą rozmawiać, nie spowalniaj całej akcji poprzez właśnie takie wtrącanie jakichś wstawek typu powiedział i przeczesał włosy, albo zastanowił się i sobie tam, nie wiem, zaczął skubać coś tam, coś tam. Pozwól im się wygadać, pozwól im ze sobą porozmawiać, tak jak to w życiu codziennym bywa. Oczywiście, jeśli rozmawiają ze sobą więcej niż dwie osoby, musisz to w jakiś sposób zaakcentować, żeby twój czytelnik wiedział, kto teraz jest przy słowie. Więc na pewno trzeba będzie powiedzieć, że teraz coś powiedziała Agatka, teraz coś powiedział Jacek, albo jeszcze Marcin się odezwał. Ale chodzi mi o takie mm, nieprzedłużanie tego wszystkiego i nie wytrącanie czytelnika z rytmu, bo jak czytelnik się wczuje w ten dialog, a my tutaj nagle damy jakiś taki szeroki opis odczuć głównej bohaterki, a później pojedziemy dalej z dialogiem, no to może być tak, że ten czytelnik zapomni, co oni tutaj w ogóle, o co im w ogóle chodziło, a tutaj nagle będzie e, ciąg dalszy tego wszystkiego, więc o to mi chodzi. Ostatnia, trzecia wskazówka. Pamiętaj, że dialogi to też część fabuły, czyli powinny coś do tej twojej historii wnosić. Yy, więc, żeby tak rozwinąć jeszcze troszeczkę ten ostatni punkt, yy, no nie będziemy tutaj mówić o dłubaniu w nosie, o jakichś, nie wiem, chrupiących kotletach, które w ogóle nie mają yy, jakiegokolwiek odniesienia yy, do twojej fabuły w książce. Mam nadzieję, że wskazówki się podobały. Jeśli masz ochotę na więcej, zapraszam Cię na moje konto. Tam jest cały folder o pisaniu, o właśnie typach takich pisarskich, także do zobaczenia.